Cześć Boże! Potwierdzam. Tak mam na imię, tak mam na nazwisko. Zgadza się. Starszemu człowiekowi czasem nawet trzeba przypomnieć, kim jest i na jakim świecie żyje. Szanowni Państwo, Wam nie, te, nie trzeba tego już przypominać, Wam nie trzeba tego uświadamiać, ponieważ Wasza tutaj tak tłumna obecność jest świadectwem tak odrzeźwienia i przebudzenia narodowego. Polska maszeruje za pokojem, przeciw wpychaniu Polaków w wojnę. Maszeruje tutaj w Lublinie i w innych miastach na południu i na północy, na wschodzie i na zachodzie koło poselskie Konfederacji Korony Polskiej. Jest jedyną formacją na poziomie parlamentarnym, która zdecydowanie przeciwstawia się czynienia z Polaków oczywiście przede wszystkim mięsa armatniego, a to jest sformułowanie użyte przez jednego z najpoważniej podchodzących do spraw polskich generałów wojska polskiego. To nie ja tak mówię. To mówią ludzie, dla których wojna, wojsko to nie jest abstrakcja. I oni, a my wraz z nimi sprzeciwiamy się czynienia z Polaków mięsa armatniego. Ale sprzeciwiamy się również właśnie jako partia polityczna mająca swoją sejmową reprezentację, sprzeciwiamy się czynienia z Polaków dłużników. Płatników, niewolników cudzych spraw. Ponieważ nawet jeśli nie zdarzy się najgorsze, nawet jeśli wojna gorąca nie zostanie przeniesiona na nasze terytorium, to uwaga, już z Was rodacy uczyniono stronę wojującą i pod tym pretekstem. Pod tym pretekstem jesteście ograbiani. Wasze dzieci, wnuki są zadłużane przez rządy warszawskie, dziś Donalda Tuska, wcześniej Mateusza Morawieckiego, ale także przez Eurokołchozową Radę Komisarzy Ludowych z Reichsführerin von der Leyen na czele. Jesteście zadłużani na kolejne pokolenia. Oni pod pretekstem niesienia pomocy do ostatniego żywego Ukraińca, do ostatniego majętnego Polaka, zadłużają nas już nawet nie przeprowadzając tego przez Warszawę, ponieważ Durnie i zdrajcy w Warszawie na to się zgodzili. I tu ręka w rękę, ręka w rękę, szanowni państwo, kiedy. Podkreślamy, że nie ma żadnych różnic między tymi formacjami, to nie jest to inwektywa. PIS. PO, jedno zło. Tak, w tej sprawie to jest jedno wielkie zło, ponieważ Donald Tusk podąża ścieżką, która została wytyczona i wyprostowana przez Mateusza Morawieckiego. Brawo! Brawo! I jeśli dzisiaj jest takie oczekiwanie, że będzie jakieś wielkie zbratanie narodowe. To trzeba pytać z kim, z kim mamy się bratać? Jaką tą grubą kreską mamy odkreślać te wszystkie nieprawości. Cały proces Ukrainizacji uruchomiony, powiedziałem Mateusz Morawiecki, a to przecież jeszcze rząd Szydł To jeszcze minister Antoni Macierewicz, nie dopiero minister. Błaszczak, nie dopiero minister Kosiniak z plecakiem ucieczkowym, to jeszcze minister Antoni Macierewicz podpisał w tajemnicy przed narodem tę zdradziecką, haniebną umowę, która do dzisiaj jest wykonywana. I tu jest pełna ciągłość, Szanowni Państwo, i bierzcie to pod uwagę, i widzę, że bierzecie. I widzę, że bierzecie, i że nie dacie się już nabrać na... To zataczanie się od ściany do ściany. PiS, PO, PO, PiS na zmianę. Jak nie pandemia, to wojna. A Polacy płacą. Płacą zdrowiem, życiem. No i płacą z wszystkich budżetów rodzinnych. Ponieważ wojna jest doskonałym pretekstem, żeby nam to wszystko robić. Tam, w Eurokołchozie, w Brukseli, w Strasburgu. Tam przecież nieustannie jest podtrzymywana jako bezalternatywna cała ta połączona polityka klimatystyczno-pandemiczno-sodomiczno-wojenna polityka. Te pryncypia są niezmienne w tym tygodniu, który właśnie minął. Reichsführerin von der Leyen. Podtrzymywało, podtrzymywała tę politykę w kolejnej swojej mowie tronowej i oczywiście poza urojeniami klimatyzmu Zielonym Ładem, który nas kosztuje. Który nas kosztuje z każdego budżetu rodzinnego, Szanowni Państwo, ile to sobie policzycie na wiosnę, jak zaczną spływać zimowe rachunki? Kosztuje nas. Ta polityka, a na koniec zawsze pada hasło, że bezalternatywnie wspierać trzeba Ukrainę. Co to znaczy Ukrainę? To znaczy banderowski reżim, to znaczy reżim, który wybrał banderyzm na ideologię bezalternatywnie i wyłącznie służącą integracji wewnętrznej właśnie na potrzeby wojenne. I Polska? Ma to finansować? Polska ma temu sprzyjać? Polska ma to promować? No, widzieliśmy w ostatnich kilkudziesięciu godzinach, dostaliśmy kolejny policzek wymierzony narodowi polskiemu. O, niby mała rzecz, no ale nie taka mała. Oprawa na stadionie narodowym, prawda? Zatrzymana przez siepaczy aktualnego reżimu którzy notabene takie rzeczy potrafili robić jeszcze za poprzedniego reżimu. Tak? Dziś rządzi totalna opozycja, demokracja walcząca z Polakami, poprzednio rządziła Zjednoczona Urze Prawica i ciągle te same stałe warianty gry. Więc można było wnieść na Stadion Narodowy banderowską flagę, a nie można wnieść pięknej biało-czerwonej z oprawą na mecz, w którym polska reprezentacja występuje. I szanowni państwo, to nie są przecież przypadki. To się wszystko łączy spina. W ostatnich dniach konfederacja Korony Polskiej znowu. Chciałbym, żeby było inaczej, ale jako jedyna formacja polityczna parlamentarna zajęła stanowisko w sprawie projektu uchwały rządu w sprawie cytuję Walki z antysemityzmem i wspierania życia żydowskiego w Polsce. Projekt uchwały rządu. A to jest nie tylko hańba. To jest nie tylko hańba deklaracji, ale to jest także i zdrada, i uwaga, to jest kryminał, to jest przestępstwo, dlatego że polskie prawo, chwała Bogu, ani na poziomie konstytucyjnym, ani żadnym innym nie przewiduje wydatkowania z budżetu państwa polskiego na potrzeby jakichkolwiek innych, dowolnie wybranych, dowolnie wskazanych narodów. To po prostu jest przestępstwo. Państwo polskie jest polskie. Państwo polskie dla Polaków. Nie bójmy się tego słowa, szanowni państwo. A kto z waszych kieszeni wyciąga pieniądze, żeby je przesypać? No, widzi pan, tak, euro, e, euro. Tak. E, zastanawiam się, jak to zdefiniować, żeby tutaj za łatwo nie popaść w oskarżenie o jakieś straszne teorie spiskowe. Ale widzicie państwo, że to już nie żadna teoria, tylko to jest po prostu praktyka zubażania i zniewalania Polaków pod różnymi dziś przede wszystkim wojennymi pretekstami na pożytek, na użytek wszystkich dookoła. Co to jest wspieranie życia żydowskiego? No tam gdzie życie żydowskie, tam na przykład śmierć Palestyńczyków. Więc czy wspierając życie żydowskie mamy być? Żyrantami, uczestnikami żydowskiego ludobójstwa na innych narodach, bo to nie tylko Palestyńczycy. Tam, tam państwo położone w Palestynie zdążyło zbombardować półtuzina okolicznych państw. Więc my mamy, my mamy być sojusznikami, mamy być wspólnikami tych zbrodni, zbrodni wojennych, zbrodni przeciw ludzkości. Nie gućmy się na to. I zwróćmy uwagę, Szanowni Państwo, że wspieranie żydowskiego życia, jeżeli by, jeżeli by miało, jeżeli miałoby być usankcjonowane to uchwałą i następnie być może jakimiś ustawami, no to będzie wspieranie wszystkiego, co się żywnie spodoba starszym i mądrzejszym, a przecież im się na przykład podobało 447, czyli akt, postanowienie z kolei legislatywy amerykańskiej, które dla nas no po prostu w praktyce ma charakter rozbójniczego wymuszenia na narodzie polskim. To im się podobało. I teraz, I teraz wobec tego miałby być w Polsce oskarżony o antysemityzm. Każdy, kto przyjdzie na podobną manifestację, kiedy trzeba będzie znów zaprotestować przeciwko tym wymuszeniom. Czy ma być oskarżony o antysemityzm każdy, kto widzi, rozumie i właściwie ocenia dziki rasistowski, satanistyczny dla każdego poczciwego człowieka, dla Polaka, dla Katolika? Tak, satanistyczny, bo rasistowski, a więc oparty na fałszywej antropologii umocowanej w fałszywej teologii, kult talmudyczny. Czy Polacy mają być. Wszyscy zaangażowani przez takie decyzje rządu w promowanie, wspieranie talmudyzmu? Co to jest talmudyzm w praktyce? To właśnie w gazie widzimy. To są czerwone plamy na bruku po palestyńskich dzieciach. To jest talmudyzm w praktyce. Jeśli ktoś myśli, że dla polskich dzieci jest przewidziany docelowo inny scenariusz, a to się myli. A to się myli, ponieważ Talmudyzm jest to fałszywa nauka, mroczna, dzika, plemienna, rasistowska, która dzieli ludzi na ludzi i podludzi. I państwo do jakiej kategorii należycie z tej perspektywy? Do kategorii podludzi, gojów, istot człekokształtnych w istocie o charakterze bydlęcym, a nie człowieczy. Czy my mamy się na to godzić, żeby w Polsce z polskiego budżetu z polskich kieszeni takie bezeczeństwa i uwaga także o charakterze przestępczym o charakterze podżegania do przestępstwa, żeby były wspierane, państwo polskie z czego wszyscy jesteśmy radzi chwała Bogu jeszcze trzyma się cywilizowanego standardu, którym jest równość wobec prawa i jest zabronione jest zabronione i chwała Bogu wydzielanie jakichś kast nad ludzi, jakichś ras panów, tak? Właśnie dlatego, że to jest państwo polskie, a nie państwo polsko-ukraińsko-żydowsko-eurokołchozowe. Póki to jest państwo polskie, to tego standardu możemy się trzymać. Kiedy starsi i mądrzejsi, czy z Brukseli, czy Berlina, czy z Moskwy, czy z Waszyngtonu, czy z jakiejkolwiek innej stolicy rozciągnął swoją władzę nad Polakami, wówczas szybko przekonamy się, że takie różnicowanie jest możliwe i przekonamy się, że Polacy przestali być gospodarzami we własnym kraju. Już przestaje. I o to my się tutaj upominamy. I ta nasza... I ta nasza manifestacja pokojowa, szanowni państwo, mam nadzieję, że też wszyscy to dobrze rozumieją. To nie jest manifestacja pacyfistów. My nie żyjemy żadnymi urojeniami pacyfistycznymi. Nie. My, mam nadzieję, wszyscy radzilibyśmy przychylić nieba wojsku polskiemu, Straży Granicznej, polskiej policji i bezpiece, byle tylko realizowały one polską rację stanu w trosce o polski interes narodowy. Nie jesteśmy pacyfistami. Jesteśmy narodem historycznie, tradycyjnie, trzymającym się zdrowego rozsądku, a więc potrzebie także walecznym narodem. Ale nie dopuśćmy do tego, żeby ta nasza cecha ułatwiła przeciwnikowi popchnięcie nas pod ciężarówkę z gruzem. Żeby ułatwiła przeciwnikowi poprzez Oswojenie Polaków i rozegzaltowanie na potrzeby propagandy wojennej, żeby ułatwiła wpakowanie nas w kabałę, z której nie wrócimy w jednym kawałku. Polska, jak pójdzie na wojnę, nie wróci w jednym kawałku. Ale czuj duch, dlatego że nawet jak już wspomniałem, jeśli wojna gorąca. Bo dziś mamy wojnę hybrydową, dziś mamy wojnę zimną, tylko z pewnymi, chwała Bogu, drastycznymi epizodami. No czy ktoś już przeprosił za rakietę w przewodowie, czy ktoś wystąpił z jakimś programem uczynienia rodzinom ofiar ofiar tego aktu wojny, popełnionego na naszym terytorium, nie, nie słyszałem, nie wydaje mi. Więc nawet jeśli wojna gorąca tu nie rozgorzeje, to, szanowni państwo, sam fakt, że jesteśmy urabiani, że jesteśmy takimi operacjami propagandowymi, co się nazywa strategicznym zarządzaniem percepcją słuchaczy, oglądaczy, w rodzaju wojny dronowej sprzed paru miesięcy, jesteśmy takimi operacjami urabiani, jesteśmy wprawiani w stan egzaltacji także strachu strachu i to jest przez władze warszawskie i zagraniczne i przez obce ambasady jest używane jako narzędzie zniewolenia, ponieważ ta operacja propagandowa świadomie, bardziej czy mniej czy podświadomie usprawiedliwia to, że nas rabują to, że nas zniewalają i upadlają na różne inne sposoby więc trzeba się temu, szanowni państwo, sprzeciwiać. Trzeba się temu sprzeciwiać, ale oczywiście nie tylko dziś na wiwat. To jest piękny znak, piękny sygnał. Zobaczcie, szanowni państwo, tu w Lublinie na Placu Litewskim. Ten plac jest litewski, tak jak Litwa, ojczyzna moja w Pano Tadeuszu, prawda? W takim sensie ten plac jest litewski. Bo kiedyś piękne, piękne dzieje, prawda? Za nami. Wspominał o nich pan przewodniczący Woł. Szanowni Państwo, to jest ważny sygnał, który stąd dzisiaj idzie w Polskę i w świat. Polacy na wojnę się nie wybierają. Polacy nie widzą żadnych problemów międzynarodowych, które musiałyby doczekać się rozwiązania na ścieżce wojennej. Ale, szanowni Państwo, nie poprzestańmy na tym, co dzisiaj. Trzeba po prostu zmienić władzę. Trzeba zmienić władzę na polską. Trzeba zmienić władzę z władz podwykonawczych, lokajskich, agenturalnych. Trzeba zmienić na polską. Ci, którzy rządzą w Warszawie. Szanowni Państwo, nie cofnął się przed niczym. Zaangażowanie w antypolskie prowokacje właśnie w rodzaju wojny dronowej dobitnie to udowadnia. Nie cofną się przed niczym. No i my nie możemy się cofnąć wobec tego. Dzisiaj, dzisiaj nasze dzieje się przesilają. Dzisiaj okaże się, czy chcemy być Polakami, czy godzimy się być. Gojami, eurokołchoźnikami, czy godzimy się być lojalnymi, niewolnikami cudzych interesów, cudzych racji stanu, szantażowanymi nieustannie moralnie, branymi pod włos, branymi na piękne słowa o chrześcijańskim miłosierdziu? Nie, to co nam tutaj proponują nie ma nic wspólnego z katolicką hierarchią obowiązków stanu, z katolickim porządkiem miłosierdzia. Nie dajmy się na to nabrać. I już nie dajemy. Bardzo Państwu dziękuję, dziękuję kolegom, którzy chwała Bogu otworzyło nam się okienko pogodowe, więc w dzień, który nie zapowiadał się tak pięknie, ale się ślicznie Ślicznie rozjaśnił, wypogodził. Bardzo dziękuję tym, którzy trzymają tutaj banery, flagi, transparenty. Bardzo dziękuję Piotrowi Świtkiewiczowi, który jest, który jest na trasie marszów za pokojem przeciw wojnie, z tym naszym tutaj pokojowym wehikułem, z tym, z tym środkiem transportu i także. I także wnoszącym i światło, i dźwięk w nasze wydarzenia. A ten samochód, wiecie Pan Państwo, wiecie. już się zdarzało, że, że miewał i opony przebite. Mam nadzieję, że tu na Placu Litewskim, akurat zresztą jesteśmy pod dobrym okiem i paczną i, i opieką kolegów, którzy strzegą granic i strzegą tego, żeby granice dopuszczalne nie były przekraczane. W jakimkolwiek miejscu, nie tylko na linii granicznej. Brawo! Bardzo dziękuję. Dzień jest piękny. Wypowiedzieliśmy kilka zdań dobitnych. Państwo swoją obecnością zaświadczacie, że jest Polska poza tym, co pokazują media głównego ścieku, jest Polska, która trzyma się zdrowego rozsądku, która pragnie normalności, która pragnie wolności, pragnie bezpieczeństwa i pragnie pokoju. Ale nie wszyscy mają ten luksus. Mamy w Polsce więźniów politycznych. Mamy takich, co by tu chętnie z nami stali, ale nie staną, bo siedzą. Szanowni Państwo, spotykamy się w życiu wskazanie. publicznym, i spotykamy się nie zawsze, rzucając się sobie w objęcia i całując dubeltówki, bo to jest życie dorosłych ludzi, więc tu nie chodzi o serdeczności. Spotykamy się także i na tej manifestacji, chociaż wcale nie należymy wszyscy do jednej organizacji. Bardzo bym Państwa chętnie zapisał wszystkich do Konfederacji Korony Polskiej, ale chwała Bogu, nie ma takiego przymusu. Nie ma takiego przymusu, więc różne są organizacje i są tutaj z nami między innymi koleżanki, koledzy, którzy siebie nazywają kamratami zawadiacko, ale nie ma, bo być że... Pana Wojciecha Olszańskiego I Pana Marcina Osadowskiego I pamiętajcie Państwo o tym, Że oni siedzą Między innymi za to, że Mówili takie rzeczy, które I my dzisiaj tutaj mówimy Mówili po swojemu, mówili ze swoją swadą Polacy są różni, więc się też Różnie wypowiadają, tak I jeżeli by w Polsce Nie miało być miejsca Nie miało być prawa do tego żeby swoim głosem, swoim językiem, który się nie wszystkim musi podobać, mówić o sprawach polskich, o sprawach narodowych, sprawach publicznych, no to to już Polska nie będzie. To właśnie będzie jakiś ukropol, jakiś ukropolin, jakiś land eurokołchozowy, jakaś kolonia, stan, czy bantustan anglosaski, ale nie Polska. Więc szanowni państwo, miejmy świadomość, że to się właśnie rozstrzyga. Tu jest Polska, dziś na Placu Litewskim w Lublinie na pewno i niech tak zostanie. Serdeczny Bóg zapłać i proszę wszystkich przedmówców dzisiejszego dnia, wyjdźcie, koleżanki i koledzy, tutaj jeszcze na scenę i chyba po prostu, zanim się rozejdziemy, to zaśpiewamy hymn. Zapraszam. Przyjdźcie na scenę. koledzy. Pana posła pan pan poseł Zawiśla. Pan przewodniczący Wok. Pana profesora Ryszarda Zajączkowskiego. Pan profesor Ryszard Zajączkowski. Panią Sandrę Jędrzejewską. Panią Lucynę Kłodę, Szanowny panie. Oraz panie Sylwię i Patrycję Lech. Brawo! Zapraszamy chłopaków z Korony Młodych. Przyjdźcie panowie. Tak, jesteśmy, jest pan poseł No to już, to szanowni państwo. Jeszcze tylko pamiętajmy, że niedziela. I westchnijmy, bo bo po ludzku i, i politycznie po świecku to my tych spraw nie załatwimy, prawda? My robimy, co możemy, ale miejmy świadomość, że zwierzchnie instancje to są, to są tam, to są tam właśnie w dziejach Polski i dziś tutaj nad nami święci i błogosławieni, w których naród polski, chwała Bogu, obfituje. I oni tam, wiecie Państwo, oni się tam nie nudzą w zaświatach, bliżej Tronu Bożego, bo to oznacza, ni mniej, ni więcej, ich status świętych i błogosławionych, że nam Kościół Święty Katolicki powiedział, że oni to na pewno już tam są po właściwej stronie, tam gdzie trzeba, więc oni się nie nudzą, bo oni żyją dalej w to wierze z prawą polską. I tylko i aż tyle my mamy wolną wolę, i o to tutaj chodzi, żebyśmy tą naszą wolną wolę wysilili, natężyli i zwracali się o pomoc do instancji niebieskich pod właściwym adresem król królów, jego matka królowa i hetmanka narodu polskiego i wszyscy święci błogosławieni, którzy najchętniej będą orędowali za nami, byleśmy tylko chcieli. A teraz do hymnu. Jeszcze Polska, Polska nie zginęła, Kiedy żyjemy, Co nam obca przemoc dzieła Szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, Z ziemi włoskiej do Polski, Za twoim przewodem Złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za Twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będziemy Polakami. Dał nam przykład, bo na partę, jak zwyciężać mamy, Marsz Marsz Dąbrowski. Z ziemi włoskiej do Polski za Twoim przewodem złączym się z narodem Marsz, Marz Dąbrowski z Ziemi włoskiej do Polski za Twoim przewodem złączym się z narodem jak czarniecki do poznania w za morze. Dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski z ziemi włoskiej do Polski, Za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski ziemi włoskiej do Polski za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej pasi mówi zapłakany, z ducha jedno ono nasi bije w tarabany. Marsz, marsz, Dąbrowski, ziemi do Polski, za twoim się z marsz, marsz Dąbrowski, w ziemi włoskiej do Polski, za Twoim przewodem złączył się z narodem. Masz, Marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za Twoim przewodem złączył się z narodem. Po hymnie. Z Panem Bogiem. Wszystkiego dobrego.